Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro pogodowa kalka, deszczowo, burzowo i chłodniej od czternastu do dwudziestu jeden stopni. Do pogody za chwilę wrócimy. Zaczynamy Teleexpress w niedzielę szóstego września. Ulewy, burze, porywisty wiatr, nawałnice przeszły nad Polską. Jedna osoba nie żyje, cztery zostały ranne. Strażacy interweniowali prawie sześćset razy, ponad dwadzieścia tysięcy domów nie miało prądu. W pierwszą wrześniową niedzielę, jak co roku, na Jasną Górę przybyli rolnicy. To wyjątkowa okazja, by podziękować za rok pracy i prosić o błogosławieństwo na nadchodzący sezon. W pielgrzymce rolników wziął udział prezydent Andrzej Duda. Były okrzyki radości, łzy wzruszenia. Za nami kolejny dzień Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. Nie zabrakło wielkich przebojów, które już kiedyś wykonywano na tej scenie. Był koncert piosenki literackiej. Poznaliśmy zwycięzców debiutów. Zwieńczeniem dzisiejszego dnia podczas Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu będzie koncert pamięci jednego z największych polskich kompozytorów i muzyków rockowych, Romualda Lipki. Na miejscu jest oczywiście Marek Sierocki i wokaliści, którzy zaśpiewają podczas tego koncertu. Cześć, Marku. Białorusini znów wyszli na ulice Mińska i innych miast, a władze w swoim stylu utrudniają marsz w stronę wolności. Protestujący mają dość fałszerstw wyborczych i brutalności milicji, która i tym razem blokowała drogi i zatrzymywała przeciwników reżimu Łukaszenki. Po awarii oczyszczalni Czajka do Wisły trafiły już ponad dwa miliardy litrów nieczystości. W Warszawie trwają przygotowania do budowy alternatywnego rurociągu, który ma zapobiec zrzucaniu ścieków i ekologicznej katastrofie. A u nas jeszcze ślizgi, skoki i triki w rzeszowskim skateparku i kuracjusze z Krynicy Zdroju, którzy podczas spacerów muszą się nieźle nachodzić. A co jeszcze w programie? Sprawdźmy. Dzięki zaangażowaniu żołnierzy z Gromu kilkanaście osób z niepełnosprawnościami mogło spróbować swoich sił na strzelnicy w Zapadach w Łódzkiem. I choć dla wielu była to pierwsza wizyta na poligonie, to radzili sobie doskonale. Niektóre z tych ślicznotek na kółkach gasiły pożary jakieś pół wieku temu. Czas obszedł się z nimi łaskawie, można się było o tym przekonać w Zakrzewie w Wielkopolsce. Sport w Teleexpressie zaczynamy od tenisa. Iga Świątek niestety nie awansowała do jednej ósmej finału U S Open. W trzeciej rundzie Polkę zatrzymała znana i utytułowana Wiktoria Azarenka. By spotkać gwiazdy i zdobyć ich podpis, zniosą najdłuższą podróż i godzinę oczekiwania. Tacy są łowcy autografów i nie inaczej jest w Opolu. Kolejny wieczór muzycznej uczty już przed nami, ale teraz jeszcze więcej o Opolu w Teleexpressie Ekstra, na który już teraz zapraszam. I do zobaczenia jutro o siedemnastej. Do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra i zgodnie z zapowiedzią już na początku mkniemy do Opola. Artyści są zgodni, stanąć na opolskiej scenie nie jest łatwo. Wszak tu narodziły się największe gwiazdy polskiej estrady, tu miały miejsce najlepsze ich występy. Na początek Teleexpressu Ekstra piękne dźwięki, które popłynęły wczoraj z najsłynniejszego amfiteatru w kraju. Ten film ma pokazać trudną sytuację kobiet uczestniczek Powstania Warszawskiego, które trafiły do niemieckiej niewoli. Trwają zdjęcia do produkcji Dziewczyny z Powstania w Koszalinie. To projekt Stowarzyszenia Grupa Rekonstrukcji Historycznej Gryf. czternaście dni przejechali ponad trzy tysiące kilometrów dookoła Polski. Mowa o żołnierzach z Lęborka, ale nie chodziło o budowanie mięśni, lecz zbieranie pieniędzy na budowę hospicjum. A u nas za chwilę o tym, kto się boi myszy, a później powiemy także o tym, że... To jeszcze nie koniec lata, ale jesień powoli zagląda do naszych ogródków. Nie oznacza to jednak, że można odłożyć grabie czy konewki działkowicze jesienią mają co robić. Psy słyną z wyjątkowego węchu, ale pies, o którym teraz powiemy, jest po prostu mistrzem. Czworonożny funkcjonariusz Podkarpackiego Urzędu Celno-Skarbowego potrafi wywęszyć niemal każdego przemytnika. Cierpliwość trzeba mieć do tej zmiennej pogody. Jaka będzie jutro na przykład w Petrykozach? Sprawdźmy. Koronawirus wywołał gorączkę złota. Epidemia wstrząsnęła rynkami finansowymi. Wiele branż wpadło w tarapaty, a w niepewnych czasach wzięciem cieszy się cenny kruszec. Da się to odczuć, na przykład w Australii. Pora na sport w Teleexpressie Ekstra. Rozpoczął się sezon P G N I G Superligi. Inaugurację ma już za sobą między innymi zespół z Kielc. Mistrzowie Polski wygrali z Wybrzeżem Gdańsk trzydzieści cztery do dwudziestu pięciu, a reprezentacja Polski poznała rywali, z którymi zmierzy się w Mistrzostwach Świata. Ale zanim to nastąpi, czas na muzykę, a w niej oczywiście opolskie klimaty, gwiazdy trzeciego dnia festiwalu, które przed Markiem Sierockim nie mają żadnych tajemnic. Zatem na pożegnanie muzyczna garść informacji z pierwszej ręki. Do zobaczenia jutro.